Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie.
Woda, ziemia, ogień, powietrze. W dawnych czasach cztery narody żyły ze sobą w pokoju. Jednak kiedy naród ognia zaatakował, wszystko się zmieniło. Tylko Awatar, mistrz czterech żywiołów, mógł go powstrzymać. Jednak gdy był potrzebny najbardziej, Awatar zniknął. Minęło pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia Wielkiej Wojny. Czy jest dla nas jeszcze nadzieja?
Witam was w kolejnym odcinku z Avatar Serva. <laughs> Kochani, zaczynamy niemal w tym samym miejscu, co w poprzednim odcinku, ponieważ jak mówiłem, troszeczkę połowiłem ryb. I powiem wam szczerze, że rozdymek to naprawdę nie wiem jaka jest procent na nie, ale o Jezu, to było ciężkie. Musiałem troszkę posiłkować się rynkiem i handlem między graczami. Reszta ryb była dość prosta do zdobycia, bo nałowiłem ich bardzo dużo. I dużo ludzi też sprzedawało na aukcjach, więc <clears throat> oddajmy. Ciekawe, czy to wszystko, co musimy zrobić u organizatora. Dlatego... No, no, widzę, że udało ci się załatwić tyle ryb. Z niedowierzaniem muszę przyznać, że wygrałeś konkurs, chociaż jest jeszcze coś, co muszę zrobić. Co to takiego? Zrobię wszystko. Musisz udać się do każdego z rybaków i po poinformować ich o tym, że konkurs się już zakończył. Będą oni w stolicach czterech narodów, gdyż jest to konkurs, w którym każdy wędkarz, nieważne jakiego pochodzenia, próbuje swoich sił w tym boju z innymi wędkarzami. W dzienniku mam gdzie się udać. Dobra, to wszystko? Okej, w dzienniku. E, odszukaj pierwszego uczestnika konkursu znajdującego się w e, północnym plemieniu wody. Aha, czyli musimy odszukać po prostu wszystkich tych uczestników. No dobra, no to lecimy. No dobra, ogólnie północne plemię wody. Ten uczestnik jest troszeczkę za murami miasta e, w tym miejscu. E, o, okej, pogadajmy z nim. Joho, w czym mogę pomóc? W sumie to w niczym. Chciałem ci tylko przekazać, że wygrałem konkurs rybacki oraz zakończył się on już. <laughs> No cóż, spróbuję swoich sił za rok. Żegnaj i do zobaczenia. No do zobaczenia. Dobra, ten y, załatwiony. Co dalej? Odszukaj drugiego uczestnika, który jest w Ba Sing Se. Ciekawe, gdzie ja go znajdę. Kurde. Dobra, lecimy. Dobra, powiem wam szczerze, że strasznie długo go szukałem. W końcu zajrzałem <laughs> do kordów. I lokalny rybak ogólnie siedzi przy rzece. To jest chyba wewnętrzny pierścień Ba Sing Se, więc pogadajmy z nim. Witaj, młody człowieku, co się sprowadza do mnie? Przyszedłem cię poinformować, iż jestem zwycięzcą konkursu rybackiego. Ach, rozumiem, więc dopiero za rok będzie kolejna szansa. Żegnaj. Dobra, już, okej, co teraz? Eee, trzeci konkurs w świątyni powietrza. Hmm, dobra, szukamy. Dobra, jestem w świątyni powietrza. E, I on jest tu jakby się taką rzeczką jakby spływało z tej świątyni. E, I jest konkursowicz, bardzo blisko ogólnie bizona wędrownego. Eee, Okej, konkursowiczu. Witaj, w jakim celu przybywasz do mnie, wędrowcze? Poinformować, że wygrałem konkurs. Dobra, i już go mamy za sobą. I ostatni, stolica Narodu Ognia. Lecimy tam. Dobra, ostatni znajduje się y, przy takim stawiku w Narodzie Ognia em, i ma nick Rybaczek. Nawet na chmurze stoi w tej chwili. Kurde, muszę wyłączyć chmury, bo to dziwnie wygląda. E, dobra, rybaczku. E, witaj, co się stało? Wygrałem konkurs. To zna, za, ro, za rok spróbujesz, tak, masz rację. I co teraz? E, powiedz, e, po powiedzeniu uczestnikom o konkursie udaj się do organizatora. A ja tam chyba nie zostawiłem home'a. Muszę znowu tam za zawalać. Dobra, poczekajcie. Dobra, jestem w wiosce Young i jest organizator. Powiedziałem wszystkim, co dostanę. A więc jesteś. Czas zatem ogłosić cię zwycięzcą konkursu i dać ci nagrodę. Rzecz, która jest wyjątkowa i rzadka. Rzecz, która posiadają tylko nieliczni. Jaka to rzecz? Jest to technika, dzięki której łowisz ryby. Nie, nie, do łowienia ryb nie będziesz potrzebował wędki, bo będziesz dzięki tej technice mógł łowić ryby własnymi rękoma. Gratulacje wygranej i powodzenia za rok. Dziękuję za nagrodę, żegnaj. Mistrz rybołówstwa zakończyłem, czyli mam nowy ruch, który nazywa się... Który nazywa się połów, tak. E, pozwala łowić ryby z wody, kusi patrząc się na wodę. Okej. E, ja go nie będę tutaj testował, e, bo po co? Wiemy, że łowi ryby, jak się kucnie na wodę. E, może kiedyś go użyję. W każdym razie on jest takim przejściowym ruchem, żeby mieć dostęp do innych. E, spawn. Poczekajcie. E, sprawdzę, gdzie ja mam... O, księga wody. I co jest po połowie? Po połowie jest krzak strzał z liścia. O, to jest fajne. E, potęga liścia zrobimy w następnych odcinkach. E, ja chcę teraz, kochani, e, zrobić, jak zapowiadałem w ostatnim odcinku, rozpocząć misję z CHI. Ponieważ, żeby mieć dostęp do wszystkich tych e, zadań z CHI, muszę zrobić jedno, e, żeby mieć do reszty. Po prostu takie zadanie, które pozwala ci robić pozostałe zadania CHI. E, jak to zadanie zrobisz z CHI, to masz dostęp nawet nie po kolei do następnych zadań z CHI. Więc e, zaczniemy, zaczniemy od pierwszego zadania, e, które myślę, mm, zaraz wam pokażę gdzie dokładnie. Dobra kochani, e, już wiem, gdzie jest to zadanie. Otóż to są mury Ba Sing Se. Za murami Ba Sing Se rozłożył się taki cyrk, a przy samym cyrku w sumie, e, o patrzcie, jaki fa-, fajny jest koń, e, w tym, w teksturpaku. E, <laughs> E, <laughs> Tekstur pack do pobrania na serwerze jest ogólnie, jak wpiszę ukośnik T X T. I to Estfos, mamy do niego pójść. Estfos zaczyna nam misję, więc pogadajmy z nim. On jest takim początkiem misji CHI. Eee, zaraz wam pokażę dokładne kordy, ale tak. Czy jesteś w stanie pomóc Estfosowi? Myślę, że jestem w stanie. Jestem Estfos, mistrz kontroli CHI. Byłem od niedawna przywódcą trupy dziesięciu wspaniałych. Niestety jakiś rok temu trupa się rozpadła. Myśleliśmy, że tak będzie lepiej, ale niestety. Czego ode mnie oczekujesz? Chcę, abyśmy ponownie się zjednoczyli i podbili świat swym wędrownym cyrkiem. Jak już wspomniałem, było nas dziesięciu. Każdy był w czymś wyjątkowy. To czyniło nas tym, czym byliśmy. Chcę, abyś pomógł w ponownym zjednoczeniu mojego zespołu. E, czemu akurat ciebie? Otóż dowiedziałem się, że jeden z nas przebywa na targowisku Ba Sing Se. Nie jest, niestety, ja z pewnych powodów mam zakaz wstępu do tego miasta. Nie wiem, gdzie jest reszta, dlatego tak mi zależy na tym tropie. Chwilka, może Gitrat, bo tak ma na imię, wie, gdzie reszta. Znajdź go i pozostałych, a może kiedyś zdradzę ci tajniki CHI. Czy jesteś w stanie to dla mnie zrobić? Jasne. Ruszaj więc na targ i znajdź Gitrada. Powodzenia. Już wyruszam. O, powrót trupy, rozpoczęto zadanie CHI. E, no idź i szukaj. Okej, mamy poszukać Gitrada w całym Ba Sing Se, bo Estfos jakoś nie ma prawa wstępu na miast do miasta. Okej, okej, okej. E, no to go poszukajmy. Uff, co Ba Sing Se jest ogromne, troszkę mi to zajmie. <laughs> Macie szczęście, że jest coś takiego jak szybkie przejście. Aha, to szybkie przejście było takie dziwne. E, zapomniałem set home ustawić. Set home. Okej. <laughs> Okay. Teraz nie zapomnę, bo będziemy musieli pewnie do niego wrócić. E, a to jego kordy. Dobra, <laughs> lecimy do Gitrada. No dobra, jesteśmy u Gitrada. Znaleźliśmy go na targowisku, na tym wielkim e, i kryje się tutaj. Kim jesteś, nieznajomy? Czego ode mnie chcesz? Mówisz o Estfosie i ponownym zebraniu grupy. A więc to po to mnie nachodzisz. To bardzo dobre wieści. Jestem mistrzem w żonglelce nożami. Nikt nie jest lepszy niż ja. Tęsknię za trupą. Teraz to nie życie. Z chęcią wrócę do trupy. Nie wiesz, gdzie są pozostali? Niestety ja wiem tylko, gdzie jest jeden z nas. Gdzie? I kto to? Hajtor! Tak, to Hajtor. Ostatnio odwiedzał pałac w stolicy ognia. Może nadal tam jest. Dobra, to ja się udam do Estfosa, a ty poszukaj naszego Hajtora. Powodzenia. Obym go znalazł. Czyli idzie w pałac, odszukaj w stolicy ognia Hajtora. E, dobra, odszukaj Hajtora w stolicy ognia. Mm, no to idziemy znowu do stolicy ognia. Dobra, znaleźliśmy Hajtora. E, był niedaleko innej sadzawki e, w stolicy ognia, takiej ładniejszej niż e, tamten rybak. Chyba że to ta sama? Nie wiem, nie widzę nigdzie tego rybaka. W każdym razie Hajtor jest tutaj, gadamy z nim.
E, kolejny chce zobaczyć pokaz ognia. Opowiadasz o, tru- o ponownym zjednoczeniu trupy. Co? Naprawdę? Genialne! Tego mi było trzeba. Wracam jak najszybciej. Nawet nie wiesz, jak bardzo nudzą, nudzą mnie samotne występy. Mówisz, że wiesz, gdzie pozostali? Tak, wiem, gdzie jest Mulena. Wędrowała do południowego plemienia wody. To daleko, ale na pewno tam jest. Życzę ci szczęścia w odnalezieniu jej. Dzięki, przyda się. O, i Atom Master też robi misję. Widzę, albo szuka czegoś. W każdym razie chyba załatwiliśmy i Muleny musimy poszukać. Widzę, że szukają misji <laughs> po całym mieście. <laughs> Miło widzieć, że ludzie chodzą. W sumie jest dość dużo. pięćdziesiąt jeden, no o tej godzinie to jest, o kurde, straszne nawet. <laughs> W każdym razie idziemy dalej. No dobra, jesteśmy w południowym plemieniu wody. Mulena jest prawie na końcu właśnie osady. Jest w takim namiocie, trochę, trochę się różni od pozostałych. Kim jesteś i czego chcesz od niesamowitej Muleny? Opowiadasz o trupie. Drużyna się zbiera? Wspaniale, zaraz do nich wyruszam. W końcu co to za trupa bez lodowej tancerki? Nie wiesz, gdzie kolejny z nas? Powiem ci. Uff, myślałem, że już się nie doczekam. <laughs> Winston ostatni był w południowej świątyni powietrza. Tyle go widziałem. Nie gwarantuję, że tam jest, ale może będzie miał szczęście. Uda, e, udanej podróży. Znajdź tego Winstona. Dobra, wyruszam. Wyruszam. Dobra, wyruszam. Okej, e, świątynia. Która? E, południowa świątynia powietrza. No to lecimy. No dobra, wiem, gdzie Winston jest. E, ogólnie mm, tutaj. Południowa świątynia powietrza. W takim ładnym ogródku przy wieżach. <laughs> Winston, proszę, co chcesz powiedzieć? Zgaduję, że przyszła cię trupa. Wiedziałem, że zatęsknią za mną, bo ja za nimi bardziej. Skąd to wiem? Się zapytasz. Jestem jasnowidzem i wiem, co chcesz się zapytać. Jest to osoba... I jest ta osoba w oazie na pustyni. Idź już, powodzenia. O, dobra, idę. <laughs> Szybko. Dobra, oaza, mglistych palm pewnie, jasne, dobra. Jak się nazywa? Temyk. Temyk, okej. Okay. Szukamy Temyka. Dobra, wiem, gdzie już jest Temyk. Tam jest wejście do oazy, a idzie się tutaj. O. I tu jest Temyk. I Temyk, co mam nam do powiedzenia? Kim jesteś, młodzieńcze? Świetnie, no to czekałem. Nareszcie, trupa moja kochana. Oczywiście, że się zgadzam. W końcu jestem iluzjonistą. Zaraz wyruszam. Czego chcesz jeszcze? Pytam o lokalizację kolejnego członka. No dobra, e, Konete jest na żarzącej wyspie. Odpoczywa. Ruszaj. Dobra, Konete teraz, kurde, to już jest piąty albo szósty Temyk. E, poszukaj Konety na żarzącej wyspie. Jasne, lecimy. Dobra, kochani, wiem, gdzie jest Konete. Ogólnie, jak jesteście na żarzącej i traficie na taką plażę z siatkówką, to on znajduje się na takim fajnym tucypelku.
Na takim tu fajnym cypelku. O, jest Konete, taki ma wygląd. Co on ma do powiedzenia? Czego chcesz, nieznajomy? E, ja, wielki strongman, zgadzam się, brakuje mi tych głupoli. Jestem silny, więc przypłynę z tej wyspy pod samo Ba Sing Se. O Jezu. Chcesz wiedzieć, gdzie jest ban-, Banta? Powiem ci, ostatnio widziałem się z nim na wyspie Ognistego Tytana. Udaj się tam, może go jeszcze zostaniesz. Trzymaj się. Ban, dobra, teraz do Banty. Yy, wygląda w sumie tak troszkę silniej jak reszta. Yy, I Banty. Mamy znaleźć Bantę. Yy, Okej. Okay. Wyspa Tytana. Dobra, jestem. Wyspa Tytana. No, jak sama nazwa wskazuje, to jest Tytan. Taki na środku, a koło tego Tytana pod nogami stoi Banta. <laughs> Dobra. Kogo ja widzę? Nieznajomy. Witaj, co tam? Cała bajka o trupie. Doskonale, na to liczyłem w końcu i zapowiadam. Jestem szczęśliwy, wiedząc o tym. Zaraz wyruszam do Estifosa. Pytanie o tych członków. Ależ oczywiście, że wiem. Jowa jest na wyspie Kyoshi. Do zobaczenia. O, idziemy na wyspę Kyoshi. Wspaniale. Eee, jest, jest. Idziemy na wyspę Kyoshi. No dobra. Eee, jesteśmy na wyspie Kyoshi. Jak wiadomo, są tu w większości same wojowniczki Kyoshi. A tu jest na samym szczycie prawie Jowa. No Jowa, co masz do powiedzenia? Skąd przybywasz? Opowiadam o zjednoczeniu trupy. Aha, więc ponownie wystąpimy razem. Mogę na to przystać. Potrafię lewitować na bardzo małą wysokość. To niezwykłe, nie sądzisz? Pytam o ostatniego członka. Jasne, że wiem, gdzie się znajduje. Bisza udał się na bagno niedaleko drzewa zwanego Sercem Bagna. Powodzenia w szukaniu. Ja idę dołączyć do reszty. No, bagna. Wszystkie miejscówki zwiedzimy chyba dzisiaj. E, odnajdź Biszę na bagnach niedaleko wielkiego drzewa i wróć do Estfosa. No dobra. Dobra. Jesteśmy przy wielkim drzewie. To jest to, to jest serce bagien. A tutaj, niedaleko rzeczki, jest Bisza i patrzy na to drzewo. Okej. I to w ogóle chyba ostatnia członkini, e, bo znaleźliśmy dziewiątą, ona jest dziewiąta, a ogólnie było ich dziesięć razem z Estifosem, czyli Estifos się liczy jako dziesiąty, więc gadajmy. Jestem akrobatką, kiedyś wejdę na to drzewo. <laughs> Mówiłeś trupa? Serio? Wspaniale. Wyruszam, tylko się przygotuję. Wszyscy już powiadomieni? W takim razie wróć do Estfosa i mu o tym powiedz. Szybko, nie zwlekaj. Dobra, już idę. Już? Okej. Muszę teraz do niego iść. Tak, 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 tak. Muszę iść do Estfosa. Uff, dobrze, że tam mamy Home. E, aha, Home, Home. Bo home, home. O, dobra, Estifos. Home, home jestem. Juhu, nie muszę daleko latać, kurczę. E, I Estfos.
Wróciłeś! I jak tam trupa dziesięciu wspaniałych? Mówisz o wykonaniu zadania. Doskonale! Zyskałeś nowego przyjaciela. Uczynię z ciebie podstawowego użytkownika CHI. Dziękuję. Na świecie ponoć jest jeszcze kilku mistrzów CHI. Jeżeli chcesz nauczyć się jakichś ciekawych ruchów, powodzenia. Dziękuję, przy-, przydadzą się. Okej, jest powrót trupy. I tak oto staliśmy się jakby początkowymi, e, użytkownikami CHI. Co to znaczy? To znaczy, że mamy pasywkę CHI, czyli wspinanie się chyba po, po ścianach, e, jak się w-, z shiftem chyba przytrzyma. E, zaraz może uda nam się, może uda mi się zademonstrować tą pasywkę, ale to zadanie jakby odblokowuje nam pozostałe zadania CHI, czyli wykonując to zadanie możemy wykonywać inne zadania CHI. <laughs> Dostaliśmy dostęp do zadań z CHI. Okej, tyle wytłumaczenia. Idziemy zobaczyć. Ogólnie na ukośnik P V P, e, jest takie coś. Trening pasywki CHI. I im wyżej podskoczycie, sprint, podskocz, popatrz w górę. Sprint, podskocz. Okej, nie działa. Jeszcze raz. Sprint, podskocz i popatrz w górę, nie. Jeszcze raz. Nie wychodzi mi. Ale na pewno mam. Wiem, że dam radę. Sprint, podskocz. A uderz tu jest? A, sprint, uderz jest. Sprint, podskocz. Nie, jeszcze raz. Sprint, podskocz, popatrz w górę. No kurczę, nie udaje mi się. Eee, ja muszę to. Sprint, podskocz, popatrz w górę. Jest! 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 I to nie był fly, nie mam flya. <laughs> Haha, to jest pasywka CHI. Sprint, podskocz i w górę. Kurczę, to wymaga bardzo dużo tych. Sprint, podskocz i w górę. I uderz, nie? Może sprint, podskocz i... Kurczę, wymaga to wprawy, ale da się, da się, widzieliście przed chwilą. Jest! Jest! Znowu! Trzeba z klikiem chyba spamować. <laughs> Fajne, fajne. Ogólnie można tak po każdej ścianie wchodzić. To jest fajne. Ehm, no i co, kochani? Chyba czas nadszedł koniec, kończyć odcinek i dać coś <laughs> dla was. No więc, kochani, mam dla was dzisiaj coś takiego jak Kit Maxim Awa siedemnaście, jak piszecie na serwerze. No i macie taki bon od Maxima siedemnaście. Z tym bonem idziecie na ukośnik I S i tutaj bony od Maxima odbieracie, wymieniacie ten bon, mówiąc, że masz bon, a potem, że masz siedemnasty bon i chcesz go wymienić. Co dostajesz? Elementy ognia, elementy powietrza, elementy wody, elementy ziemi i pięć kluczy do skrzyni questowych. Te elementy przydają się do misji, można je wymienić na ukośnik bazar, a skrzynię to na warp skrzynię. Można sobie otworzyć skrzynkę, w której możecie wy-, wylosować jakiś przedmiot do questa. E, ta skrzynka dokładnie jest tutaj. O, jak macie, to możecie otworzyć tą, o. I co mi poleci, co mi poleci?
O, proszę. Dostałem ścieżkę wiatrów. Zarąbiście, będę potrzebował ścieżek wiatru bardzo dużo. <laughs> No i widzicie, e, zabrało mi klucz i dało e, questowy item. E, co do e, z ostatniej właśnie, mm, właśnie Kit Maxim Ava, on będzie, e, czyli Kit Maxim Ava szesnaście, on będzie dostępny do pierwszego września. Wtedy już nie będziecie mogli go odebrać, wtedy przestanie e, mieć wartość. Przypominam, że to był e, bon, który pozwalał wam e, zrobić jakby zakupy w sklepie Item Shop na Trollcrafcie na AvatarServ razy dwa. Cóż, fajna rzecz. <laughs> Mam nadzieję, że zdążycie odebrać dwa te kity. No i przechodzimy do zakończenia. No i kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, oczywiście zapraszam do lajkowania materiału, e, zapraszam do e, odebrania nagrody e, <laughs> za obejrzenie odcinka, e, ale to tak ode mnie. E, zapraszam też do następnych odcinków, obejrzenia poprzednich. E, mam nadzieję, że taki wam też odcinek czasem pasuje, bo zwiedziliśmy bardzo dużo e, właśnie miejscówek. Takie odcinki są potrzebne, bo e, pokazuję wam, gdzie są te misje oraz poka- dosta- sam dostaję na przykład dostęp do e, misji, albo no, robię następne, nie? E, dzięki temu sami, e, sam, sam staję się silniejszy, co mi bardzo też e, pomaga w grze. E, w każdym razie e, jeszcze ogłoszenie co do gangów, ponieważ chcę e, wam ogłosić, że dalej trwa nabór do gangu mojego. E, jeżeli chcecie do niego dołączyć, to napiszcie do mnie na privie, na Discordzie, link w opisie. E, no i No i chyba jedyne, co tam wymagam, to trzeba mieć piąty level na e, ukośnik P V P, czyli na tych światach P V P. Jak jesteście na świecie P V P, jak ukośnik L W L wpiszecie, to pokazuję wam, jaki macie level. E, no i to chyba było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.